Katarzyna Cichopek, znana z dynamicznego zaangażowania w różne formy rozrywki, tym razem zachwyciła tanecznym występem w programie Halo tu Polsat. Nie tylko publiczność, ale i sami prowadzący byli pod wrażeniem jej umiejętności, które doskonale zaprezentowała razem z Rafałem Maserakiem, swoim dawnym partnerem tanecznym z Tańca z Gwiazdami. Ich spontaniczny taniec na antenie stał się momentem, który przypomniał wszystkim o tanecznych korzeniach Kasi. Nie mogło zabraknąć komentarza od Iwony Pavlović, znanej z bezkompromisowych ocen w Tańcu z Gwiazdami. Jurorka nie kryła zaskoczenia, mówiąc, Katarzyna Cichopek nie przestaje mnie zadziwiać. Mimo że minęło już sporo czasu od jej ostatniego oficjalnego występu tanecznego, to nadal widać, że ma to coś. Jej rytm, gracja i technika są na poziomie, który rzadko spotykam u osób, które na co dzień nie zajmują się profesjonalnie tańcem. Ten entuzjastyczny odbiór potwierdza, że Katarzyna nadal posiada niezwykłą zdolność do oczarowywania zarówno jury, jak i widowni. To wystąpienie pokazało, że jej taneczne umiejętności nie tylko przetrwały próbę czasu, ale i nadal są w stanie dostarczać wysokiej klasy rozrywki. W reakcji na perfekcyjny taniec Katarzyny Cichopek w programie Halo tu Polsat, Iwona Pavlović, znana z bezkompromisowych ocen w Tańcu z Gwiazdami, tym razem nie znalazła żadnych powodów do krytyki. Świetnie, Kasiu! Brawa dla was, chwaliła pod nagraniem występu, a jej entuzjazm podzielili również widzowie, którzy zostawili liczne pochlebne komentarze. W rozmowie z portalem Pomponik Iwona Pavlović podkreśliła, że jej intencją, nawet gdy oceny nie są w pełni pozytywne, jest motywowanie uczestników do poprawy. Moim zdaniem ocena jest zawsze nieobiektywna. Nawet kiedy staram się być obiektywna, jest subiektywna, wyznała jurorka, dodając, że nie ma wyrzutów sumienia i stara się być uczciwa wobec wszystkich uczestników. Pavlović odniosła się także do doniesień o konflikcie z Michałem Danilczukiem, tancerzem współpracującym z Majką Jeżowską. Danilczuk sugerował, że jurorka bywa zbyt czepialna, co Pavlović stanowczo odrzuca. Proszę was, kochani, uwielbiam Michała. Po pierwsze, jest to fantastyczny facet. Po drugie, jest to fantastyczny tancerz. Ale widzisz, to jest do końca nie tak, bo kiedy tańczył z Jackiem, ja mu dawałam najlepsze oceny. Czemu nie mówiono wtedy, że ja lubię Michała? Tłumaczyła Pavlović, prosząc o niekreowanie sensacji tam, gdzie ich nie ma.
Takie wyjaśnienia pokazują, jak delikatna może być równowaga między krytyką a wsparciem w świecie tanecznego show biznesu, a także jak ważne jest, aby jurorzy utrzymywali profesjonalne i obiektywne podejście, nawet wobec narastających kontrowersji.